Pierwszym takim najbardziej, można powiedzieć, długofalowym planem jest tak zwany Europejski Zielony Ład. To jest strategia, która zakłada rozwój gospodarczy Unii Europejskiej, ale na trochę innych zasadach niż ma to miejsce obecnie. Czyli przede wszystkim w sprawiedliwie i dobrze prosperującym społeczeństwie, które żyje w nowoczesnej i zasobno-oszczędnej i konkurencyjnej gospodarce, która w dwa tysiące pięćdziesiątym roku, i tutaj bardzo ważna rzecz, osiągnie zerowy poziom emisji gazów. No i drugim takim filarem Europejskiego Zielonego Ładu jest to, że w dalszej perspektywie wzrost gospodarczy ma być oddzielony od wykorzystania zasobów naturalnych. Więc jest to bardzo istotna informacja, która niewątpliwie wpłynie na wykorzystywanie ekonomii cyrkularnej przed, przez producentów. Kolejną, kolejnym takim dokumentem, który Unia przyjęła jakiś czas temu, jest E U Circular Economy Action Plan. Jest to agenda działań, które mają na celu pobudzenie cyrkularnych zachowań wśród producentów i wśród firm. Dwa z nich częściowo już zostały zrealizowane. Między innymi produkcja wyrobów jednorazowego użytku ograniczona. To mieliśmy, miało to miejsce na początku tego roku i jest to plan, który będzie sukcesywnie, sukcesywnie realizowany przez najbliższe kilka lat w kilku grupach produktowych, a następnie wyeliminowanie zostanie, zostanie czy wczesne skracanie cyklu życia produktów. Za chwilę powiem o rozporządzeniu, które to reguluje. Oprócz tego oczywiście skupia się ten plan na, na niszczeniu niesprzedanych dóbr trwałego użytku, dostępie do wiarygodnych informacji na temat możliwości naprawy i trwałości, no i również całkowitym uniknięciu problemu odpadów poprzez ich przekształcenie w surowce wtórne wysokiej jakości w ramach dobrze funkcjonującego rynku surowców wtórnych. Czyli to, o czym już wspominaliśmy, cradle to cradle materials. Dyrektywa Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej z dwa tysiące dziewiętnastego roku jest nazywana również prawem do naprawy. Obejmuje trzy główne grupy urządzeń, to są pralki, lodówki, telewizory. Pralki, pralkosuszarki, urządzenia z tej grupy produktów. Ta dyrektywa zobowiązuje producentów do utrzymania wybranych części zamiennych cały czas w obrocie i cały czas sprzedaży, podobnie jak dokumentacji serwisowej, przez minimum siedem do dziesięciu lat, zależnie od, od części. Generalnie ta dyrektywa ma pobudzić chęć konsumentów do naprawiania swoich produktów. Ona również zakazuje stosowania przez tych producentów praktyk planowanej obsolescencji. Nakłada więc na nich, można powiedzieć, rozszerzoną odpowiedzialność.
I ostatnim, ostatnim dokumentem, o którym chcielibyśmy powiedzieć, jest Europejska Strategia na rzecz Tworzyw Sztucznych. Zgodnie z tym, co już zostało powiedziane, do dwa tysiące trzydziestego roku wszystkie opakowania z tworzyw sztucznych nadają się do recyklingu. Z istotnej informacji, strategia ta w myśl Europejskiego Nowego Europejskiego Zielonego Ładu oddziela generowanie odpadów z tworzyw sztucznych od wzrostu gospodarczego. No i tutaj zwrócono uwagę w tej strategii na szczególną rolę projektantów, że ulepszenie projektowania może zmniejszyć koszt recyklingu odpadów opakowaniowych z tworzyw sztucznych o połowę. Oczywiście zasada ta stosuje się również do innych aspektów innych produktów.